To jest najgorsza drużyna w Anglii i przyjechaliśmy obejrzeć ich mecz na żywo.
Woodhouse Park Avengers to klub występujący w najniższej lidze w Anglii. W ostatnich dwóch sezonach stracili 390 goli.
Ze mną jest Gawronek oraz Karol Tomański.
I razem obejrzymy spotkanie drużyny, która traci średnio 10 goli na mecz w angielskiej B-klasie.
Nie! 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 Ja Co? Jestem przekonany, że jeszcze takiego futbolu nie widzieliście, więc zapraszamy Was na to niesamowite spotkanie. Dzień dobry, dzień dobry, zaczynamy kolejny dzień w Anglii, a dzisiaj Gawronka oraz Karola Tomańskiego zabieram na piłkę nożną, jakiej jeszcze nigdy nie widzieli. Panowie, jedziemy na mecz najgorszej drużyny w Anglii. Oni w poprzednim sezonie stracili ponad 250 goli. Ja ich kiedyś mecz oglądałem, było tak? Kurde, nagrywaj ty, gol. Jezus Maria. I dzisiaj zobaczycie coś, czego na pewno nie widzieliście.
Wiesz co, no ja konsultowałem się z trenerem tej drużyny, mamy pewne koncepcje, żeby ten klub szedł w dobrym kierunku. No nie ukrywam, że negocjuję też z nimi kontrakt.
Chodzi o to, że z Karolem wykupujemy cały klub.
Czyli wchodzimy w umowę, że jak oni dzisiaj przegrają mniej niż 15-0, to uratujemy ich klub.
Wsiedliśmy do auta i pojechaliśmy na boisko, które znajduje się w parku na obrzeżach Manchesteru i po 40 minutach dojechaliśmy na miejsce.
Słuchajcie, my tutaj zdążyliśmy na meczyk i uwaga, czytam wam najgorsze wyniki poprzedniego sezonu tej drużyny Woodhouse Park Avengers, na który przyjechaliśmy.
Przepraszam, czy ty się śmiejesz z mojej drużyny?
Nie, nie, ale posłuchaj. 21-1, 17-1, 15-0. I ten mecz nie skończył się w regulaminonym czasie gry, bo zeszli w przerwie. 11-1. <laughs> Idziemy ich oglądać, to będzie prawdziwe show. Oni w poprzednim sezonie stracili ponad 200 goli. Trzymamy oczywiście za nich kciuki. Nam zależy, żeby zagrali jak najlepiej, żeby dzisiaj wygrali. Oni dzisiaj muszą wygrać.
I w tym momencie sędzia rozpoczął to spotkanie.
Zdradzę panowie wam ciekawostkę. W bramce Woodhouse Park Avengers stoi bramkarz, który w poprzednim meczu stracił tyle goli, że w trakcie meczu poszedł do domu, zostawił kolegów, nic nie powiedział, po prostu poszedł. Pierwsza ich sytuacja, rzut rożny.
Patrz, bramkarz zagubiony.
Drużyny przeciwnej. Nie.
Kręć.
Wyjął! On po prostu, stary, on się rozwija. Zobacz jak oni teraz kontratakują. Patrz, jaki szybki kontratak. To jest to. To panowanie nad piłką. Ta nietuzinkowa technika.
Mecz dopiero się zaczął, a goście zaczęli już przeważać.
Złapał!
I nagle to gospodarze wyprowadzili atak.
Ale oni się rozwinęli.
Chcemy go do
Pa, co ta bramka zrobi?
Ja.
Ale golkiper, ten też jest dobry.
Ty, ej, dobre tempo jest, szczerze. Oj, dobra, może.
Jest dobre. Ty, nie gadaj. Nie! Nie!
Ja.
Ale widziałeś ten strzał?
Ale to farfosel, farfosel.
Co to było? Boisko równe na pewno.
Oj, ładnie.
Pa!
Ale bramkarz jest pewnym punktem. Jej! Znokautował go.
Ojej. Jezus!
Człowiek.
Przecież jakby trafił go w piszczel, ale patrz, zawodnik z numer 10 drużyny przeciwnej, to jest Iniesta stary po karierze.
Pa.
No bez jaj.
Pa.
Gdzie on to zagrał?
I niespodziewanie Woodhouse Park Avengers ruszyło z atakiem.
Dobra, druga.
O Jezus ma! Nie!
Mają to. Strzelaj. Nie, no strzelaj. Kur.
Patrz.
Pa, dziewczyna. Ma to.
Jest! Jest! Oni prowadzą!
Ja pierdolę.
Ty, jaka brama. Ej, ale ładna akcja. Serio szacun.
Tam nie widziałeś fragmentu, jak jeden z obrońców nie trafił po prostu w piłkę, nie? Leci mu piłka, on obok.
I po tym golu mamy 1-0, a to zwiastowało tylko dobre spotkanie.
O nie, on go nie widzi. Czemu on wychodzi?
Łe.
Gdzie ten bramkarz poszedł?
Ja cię kręcę.
Ten bramkarz wychodzi, chłopie, do połowy w ogóle boiska.
Czemu ten bramkarz wychodzi?
Powiem wam, że poziom jest ciekawy.
A goście dalej szukali sposobu na strzelenie pierwszego gola.
Strzelaj! Czemu on nie strzela?
Ale był spalony, był spalony.
Jedzie, jedzie!
Spalony.
1-1. Spalony z 3 metry.
Big offside.
Offside? Offside.
Hey, we've got VAR over here, boys.
Offside, of course.
Hey, we've got VAR.
VAR! VAR!
Mimo spalonego ten gol został uznany.
Co? O, jest liniowy. <laughs> No, no. Teraz nie było. Ej, za polem karnym przecież dotknął piłkę!
Ty, ale offside podniósł chorągiewkę.
Widziałem, no.
Ale teraz nie było spalonego. Offside.
Horse is offside, man.
My tutaj mamy już liniowego.
Liniowy.
Dobra. Tak czułem, że się minąłem z powołaniem.
<laughs> Karol Tomański został sędzią. Czemu ten bramkarz wychodzi? Co oni robią? Dobrze, że nadąża, nie? Za akcją. <laughs>
Biegnie liniowy.
Czemu on tak <laughs> Czemu on biega po dwóch stronach? On nie kuma czaczy, o co chodzi? Ej, pas spalonego gwiżdże! Podnosi chorągiew. <laughs> Ale on czemu biega po dwóch połowach, ten liniowy? Pa, co się dzieje?
Mecz był wyrównany, a gospodarze walczyli o gola.
Rzucił nim! Nie dał kartki nawet. On strzela. Po!
O kurde, ty.
Oj, ale wydawało mi się, że leci bardziej na lewo.
Ej, dobry strzał, podoba mi się ten gość.
Usiądźcie wygodnie w fotelach, bo teraz zaczynają się prawdziwe piłkarskie jaja.
Opa, zawodnik przyszedł.
Gol? Jak?
Tego gola nie widziałem na żywo, ale to, co zrobił ten bramkarz, to jest jakiś kabaret.
Dwie piłki są na boisku, widzicie to? Pa, dwie piłki. Chciał mu wybić! <laughs>
Assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 Messi.
Jakie triki. Ujej, Messi, Messi, Messi! Nie! Jak on tego nie trafił? Ty, pa! Teraz był spalony. Nie! Wybij! Jest!
Ja pierdolę. Że w słupek wleciał, chłopie, prawie się połamał.
Jaka furia trenera!
Na boisku zrobiło się gorąco. Trener miał ogromne pretensje do sędziego, że ten nie widzi spalonych.
Co tutaj się dzieje? Przyjmij.
Nie no, co to jest?
Którą częścią stopą chce przyjąć tę futbolówkę? Czy załapałbyś się tej do drużyny?
Ja? Ja tu wchodzę, słuchaj, w ogóle z miejsca, nie? Patrz, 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 patrz. Patrz, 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 patrz.
Mają to.
Jak obroni.
Nie, on ma spokój, stary. On chyba w La Masia. Nie!
Tak jak widzicie, poziom tej ligi jest wysoki i przed przerwą goście mieli jeszcze rzut rożny.
4-1, ale wszedł! Ale oni w ogóle stoją i nie kryją nic. 4-1, panowie. Wydaje mi się, że powoli możemy odpalić notatnik, żeby się nie pogubić w tym wyniku.
Po stracie czwartego gola gospodarze ruszyli do odrabiania strat.
Ojej, jak go powinął! Jo!
Brawo, brawo, ej, szczerze, szacun, ten gol. Tak, ej, ty, ale jaka brama. Ej, szczerze, Stadion Świata, Dokus wczoraj normalnie, serio. Ty, ale nie przypomina ci troszkę Tomańskiego na boisku?
Jaki gol!
Taki, wiesz, taki dribbling.
Który?
Nie chodzi mi o wykonanie akcji.
Ale który?
Szesnastka, ten dribbling.
Tak. Ale ci drudzy też są wybitni. Wybitne jednostki tutaj grają. Co ten bramkarz teraz wykopał?
Kacper, szczerze, to jest zupełnie inna piłka niż my nagrywaliśmy kiedykolwiek.
Bramkarz opuścił piłkę, zaczął podbiegać napastnik, złapał drugi <laughs> raz. Co ten bramkarz zrobił?
I on nie wie, o co chodzi.
Jakie tu są cyrki.
O, będzie 5.
O, jak obronił. To jest ten agent.
Ja.
Ale jak on broni nogami w ogóle, czemu tego nie łapie? Piłka leci mu pod nogi. Dobra.
Jest przerwa, w ogóle tego gwizdka sędziego nie słychać.
Przerwa. Mamy 4-1, 4-2.
4-2, 4-2.
Okej.
O kurde, to nie jest tak źle.
Nie jest źle.
Mamy przerwę, a ja mam dla Was bardzo ważną informację. Jak wiecie, nadchodzi El Clasico już w tę niedzielę. Królewscy zmierzą się z dumą Katalonii, a to spotkanie może mieć ogromne znaczenie, jeśli chodzi o Mistrzostwo Hiszpanii. Emocje na pewno sięgną zenitu i razem z STS mam dla Was specjalną ofertę. Rejestrując się z linku w opisie lub wpisując podczas rejestracji kod QESEKSTS otrzymacie 222 zł dodatkowego bonusu za wytypowanie drużyny, która strzeli gola podczas El Clasico. Aby odebrać bonus, wystarczy spełnić kilka prostych warunków, w tym m.in. wpłacić 50 zł. Jeśli zakład na gola oraz kupon wejdzie, możecie zgarnąć dodatkowo 222 zł oprócz wygranej. Link do rejestracji znajdziecie w opisie tego filmu, jest tam również regulamin, zapoznajcie się z całą akcją. Warto też wspomnieć, że ta akcja łączy się z ofertą powitalną, gdzie macie gwarantowane 660 zł na start. Pamiętajcie o kodzie QESEKSTS i o tym, że ta oferta jest tylko dla osób pełnoletnich. Oj, będzie to ciekawe El Clasico. Sędzia zagwizdał i zaczynamy drugą połowę.
Pa, gol, poprzeczka. Get it out! Nie, nie. Wyjął! Ale to był gol kontaktowy. Jak oni się w tej obronie ustawiają w ogóle? Ten teraz zaczął biec. Spalony. Sędzia nie widzi? Gol! Offside! Z 3 metry! Dobra tam. 5-2.
Dziku, biegnij. Ale ten bramkarz ma luz. Typa.
Nie! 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 Nie!
Człowiek. Człowiek.
Ty to widziałeś?
Człowiek.
Bramkarz wykopywał piłkę i w swojego trafił w głowę i ta piłka zaczęła lecieć w bramkę.
Milimetry brakowało. O!
Czerwona! Co tutaj się dzieje? Jo!
Ale okieneczko.
Co dał bramę, ty?
Ale okien.
Co dał bramę, ty?
Ale ty byś to obronił. To leciało 100 lat.
Nie no, ale to w okno wpadło, ty.
Ale nie no, okienko, oddajemy mu to. O, zmiana bramkarza.
Ta, ten biegał przecież przed chwilą.
Zawodnik z pola wchodzi na bramkę? Zmienili bramkarza, nie wytrzymali. Zobaczmy tego bramkarza, co on robi. O kurde, o kurde.
No, dał ładnie, dał ładnie.
No to ci powiem, że będzie mieć asystę chyba. Ale poszedł. O Jezus. O Jezus.
O!
Jak offside, jak tam zawodnik był ich. O Jezus Marius. To jest taki ping-pong.
Jo! To jest jednak chyba najgorszy poziom, jaki kiedykolwiek widziałem. Czemu oni go nie kryją? Czemu w ogóle trzech zostaje obrońców wyżej, jeden idzie... Nie, nie, nie. Ja.
Widziałeś bramkarza? Widziałeś, co zrobił bramkarz? On w ogóle się nie rzucił na piłkę, on po prostu tak o.
Trener już nie wytrzymywał, bo jego drużyna traciła coraz więcej goli.
Nie.
Dobra,
Co gość obronił? Co to było? Najlepszy mecz, jaki w życiu oglądałem, serio.
No.
I goście znowu zaatakowali.
No nie, oni w obronie są dramatyczni.
Mówiłem. Nie patrz bramkarza. Ja pierdzielę, nie no to po prostu ja nie wierzę w to, no.
Patrz. O kurde. Ty.
Słupek był.
Tak?
Tak, dresnęło.
Ty, ale to są soczyste strzały. Ta dziewiątka jest najlepsza, serio. Ale wbrew pozorom, jak na coś takiego, to że wynik jest delikatny, co? Taki najmniejszy wymiar kary trochę.
Tak.
Na razie tak.
O kurde.
Złapie?
No i
Na dwa razy bramkarz.
Propozycja dla widzów. Widzicie, jak wygląda poziom tej drużyny, ale mamy pewną propozycję. Chociaż zobaczmy, bo jeszcze raz to zaraz powiem. Zawodnik z numerem 14 wbiega. Wyjął! Wybił! Gol! Gol, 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 gol. 6-3. Wracają.
Ale hit, ale ładnie poszedł. Ten co wszedł, co się spóźnił na mecz, dobrze gra, co?
No strzelił drugiego gola, nie? Jakby się nie spóźnił, to może by wyprowadzili.
Tak, tak.
Ale chciałem powiedzieć, panowie, nie wiem, czy w to wchodzicie, ale jak widzowie zostają pod tym filmem, ile łapek?
15 tysięcy.
15 tysięcy.
Tak, 15 tysięcy.
To drużyna youtuberów, która gra przeciwko już różnym najgorszym drużynom w Polsce, przyjeżdża zagrać przeciwko najgorszej drużynie w Anglii.
Z Karolem Tomańskim na ataku i z Gawronkiem na skrzydle, tak?
dokładnie.
Ale duet, ja Potężny duet.
I z Qeskiem na bramce.
Z Qeskiem na bramce, a to musisz, stary, musisz wychodzić tak jak ten tutaj zawodnik.
Ale ja nie będę miał nic do roboty. Zostawiajcie łapkę w górę, klikacie taki sam przycisk, subskrybuj tam na dole, aby tego nie przegapić i w komentarzu napiszcie, jakich twórców chcecie zobaczyć w drużynie youtuberów. Jeden typ?
No mnie!
Okej.
No i no co, no nie, oczywiście też, no. Gramy i rozwalamy, ja tam będę w nich wierzył.
Pomyślcie o innych, pomyślcie o innych.
A, okej, dobra, no to Czachu, Folci, kto jeszcze tam może być? <clears throat> Kaluch na przykład, łatwo gang.
O, łatwo gang.
O, łatwo gang, zapraszamy.
Tak.
I nagle wydarzyło się coś, czego totalnie się nie spodziewaliśmy.
Ej!
Co jest? Ręka! Co?
Co on zrobił?
Pan biegnie po karnego! Go, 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 go! Goalkeeper! Goalkeeper! Poprzeczka. Gol. 6-4. Ale co on z tą ręką odwalił w ogóle?
No nie wiem, to Supermana odwalił on.
Nie widziałem czegoś takiego, nie? Nie widziałem.
Był to 10. gol w tym meczu i nie był to koniec tego kabaretu.
Złapał. Ja pier... Co to?
Ja!
Ej, w pinglach, ten w pinglach dostał.
To jest koniec!
Ej, ty, jaki comeback może być, bez jaj.
Widziałeś ten jeszcze knockout?
Ja pier...
Chore, kolejny karny. Goalkeeper!
Goalkeeper! Goalkeeper! Goalkeeper! Goalkeeper!
Ale niewzruszony.
Niewzruszony.
Tak.
No, myślę, że to może być złudne, że on nie strzela.
Też mi tak wydaje. Ja!
Czemu czternastka nie strzelał? Co oni zrobili? Co to za decyzja? A byli blisko. Pierwsze zwycięstwo mogli mieć w karcie. W ogóle...
Jak on strzelił ten karny? Ty, ale to nawet nie było jakoś, jakby miał celowo nie strzelić, ty.
Nie wiem.
Tak to wyglądało, co?
Może oni chcą być najgorszą drużyną.
Jak wiecie, niewykorzystane sytuacje szybko lubią się mścić.
Ja! Nie! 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 Nie!
Ja. To się nie dzieje.
Jak to wpadło? Jak to wpadło?
On się stanął kurde koło niego.
On stał i patrzył, jak ta piłka leci po prostu.
Nic nie zrobił, nic. Goalkeeper, let's go!
Oho, o, to jest jego akcja. Patrz, pa, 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 pa. Pomóż, pomóż, pomóż im, żeby szybciej zaczęli. Dawaj, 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 jeszcze gola muszę strzelić. Karol, ale szacun, będziesz miał asystę.
Ma na presję.
Patrz tu!
Buta zgubił. Ło! Jak przyjął! Nie! Nie! Koniec!
I pamiętajcie, że rejestrując się z linku w opisie lub wpisując podczas rejestracji kod QESEKSTS możecie otrzymać aż 222 zł dodatkowego bonusu za wytypowanie drużyny z golem podczas El Clasico. Link jest w opisie.